Sobie myślę, że chyba wiem już, gdzie ta karta jest. Ona nie jest w żadnym przejściu, ale w jednym z przejściu może być ten. Ile muszę jeszcze? Dobra. To jedną wiem, gdzie jest, a drugą to tak nie do końca. Żartuję! I mamy kartę kolekcjonerską. No kurde, jaki zes! Naprawdę ta gra mnie już wkurza. Chodź, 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 chodź. Tak, tak, tak i juhu! I jedno, czy ktoś może mi wytłumaczyć, na czym polega ten Steam? Bo wiem, że dzięki niemu można grać sobie we dwóch, na przykład jak jeden jest w Warszawie, a drugi w Krakowie, daję taki przykład. Ale no ja go ten, żeby dodać znajomych, to może mi ktoś powiedzieć. Piszcie na moim kanale lub w komentarzach. Bo naprawdę, ja jestem otwarty, jak ktoś by chciał ze mną w jakąś grę zagrać, to naprawdę ja być otwarty. Jest, dzięki Bogu, czasami jej nie zdobywam. I ostatnia karta. Jaka karta? Tarcza! Ja jestem pijany chyba.
Wspaniale, Harry! Ukończyłeś zadanie, Glacius. To nie wszystko. Udało ci się zebrać wszystkie 10 tarcz. Wiesz, co to znaczy?
Komnata fasolek.
Mniam.
Baw się dobrze, Harry.
Jeju, to jest ta komnata fasolek?
Dokładnie, Harry. Zbierz tyle przedmiotów, ile się da, zanim skończy się twój czas.
Tak, jeszcze więcej dniowych paszycików. A przynajmniej kociołkowych piegusków. Dla mnie O kurde, jaki to lag był.
Spongifus.
A, ja chyba wiem, dlaczego jest taki lag. Bo, może niektórzy słyszeli, że jest już druga część Dragon Age. Ale przynajmniej chyba demo. No nie wiem. I właśnie znalazłem taką stronkę, gdzie można pobrać tą grę. Znaczy, demo. Kurde. Proszę mi się język. No i właśnie pobiera mi się to demo. I może bym zrobił taki odcinek jakiś. Może na 100... <laughs> Nie no, 100 widzów tak szybko nie zdobędę. Może na przykład na 10 czy tam 50. Po pierwszy odcinek taki specjalny to będzie na 10, później 50, później 100, 200, 300, 400, 500 i tak jak każdy wie, 400, tam 900, 1000, chyba że 1000 kiedyś zdobędę. Ale w to raczej wątpię.
Naprawdę, jestem zdziwiony, co wy mi piszecie, że podobają się wam filmiki. Dobra. Tutaj zdobędę. <laughs> Zdobywamy szybciej, szybciej, jazda, jazda, szybciej. Ale nie czas, ty wolniej. Harry ma przyspieszyć, użyj swój dopalacz. No nie, czas powiedziałem wolniej, Harry szybciej, no błagam. Zdobądź przynajmniej te rzeczy i sobie tak poskakaj. No kurde, jakie to.
No, i jak było?
Możesz teraz zamrażać różne rzeczy?
Wszędzie było ślisko. Ej, nie wolno!
I żeby było dobrze, to ja zaraz
Salamandra jak Hagrid.
wracam.
Niebieskie czy szkarłatne?
Żeby było dobrze, a nie, że znowu będę musiał być w tam.
Jeśli chcesz, możesz jeszcze raz potrenować Glacius, Harry.
Co ty oszalałeś? Dobra, sprawdźmy. A, zapomniałem wam kartę pokazać.
Gringotts.
Uwaga. To do.
Gringotts, założyciel banku Gringotta.
No, długo się nasłuchaliśmy. Dobra, no to do zobaczenia za chwilę. I powróciłem. Zauważyłem, że jak nagrywam, to jest takie wolniejsze trochę. I jak chyba pamiętam, albo nie pamiętam, nie wiem czy pamiętam. To chyba teraz... A, pamiętam, będzie wrzeszcząca chata. Chyba.
Mimo niebezpieczeństwa, które zawisło nad Hogwartem, Harry postanowił odwiedzić Hagrida.
Tak.
Był ciekaw wyniku rozprawy Hardodzioba.
Czy to? Chyba tak.
Biedny hardodziob.
Biedny Hagrid. Właśnie wykonali wyrok. Patrzcie! To parszywek!
Widzisz, Ron? Krzywołap jest niewinny.
Dobrze, a wiecie co? Ja tu chyba skończę, bo mi się zaczyna nudzić, a poza tym muszę już kończyć. A więc to będzie taki jakby następny odcinek.
Mam cię, ty wredny szczurze! Ach!
Ron!
Dobrze.
Harry, uważaj! Bijąca wierzba!
Skoro pies mógł tam wejść, to my też.
No, mogą wejść. Te topki. One mnie wkurzają.
Ciekawe, gdzie kończy się ten tunel.
Nie wiem, ale musimy pomóc Ronowi.
Ja nie muszę pomagać. Dobra, no to... Auf Wiedersehen.